Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocji nie powinno nam zabraknąć. Zapraszamy na Stamford Bridge. Bardzo serdecznie witamy się z Państwem. Jesteśmy na Stamford Bridge w zachodnim Londynie, gdzie około czterdziestu tysięcy kibiców niecierpliwie wyczekuje pierwszego gwizdka spotkania. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Dziś proponujemy Państwu mecz Premier League. To zawsze ogląda się przyjemnie. Chelsea zmierzy się z Liverpoolem.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Co przygotował dla nas trener The Blues? Spójrzmy na skład. To mi wygląda na ustawienie jeden pięć dwa trzy. Co może z tego wynikać, Jacku?
Sądzę, że chcą zabezpieczyć w ten sposób przedpole bramki, a jednocześnie dać dużą swobodę w akcjach ofensywnych bocznym obrońcom. Trzech graczy z przodu natomiast ma stale wywierać presję na defensywę rywala i stanowić ciągłe zagrożenie w przypadku szybkiego ataku z własnej połowy.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie. I wygląda na to, proszę Państwa, że zobaczymy formację z czterema obrońcami, trzema pomocnikami i trzema zawodnikami pierwszej linii. Chociaż jeden z nich będzie się cofać.
Tak, słynną fałszywą dziewiątkę poniekąd stworzył Messi w pewnym El Clasico. Korzyść jest taka, że obrońcy nie wiedzą, czy iść za cofającym się napastnikiem, czy dać mu stworzyć przewagę w pomocy. Zobaczymy, jak zaradzą takiemu wolnemu elektronowi.
I oto doczekaliśmy się, mili Państwo, piłka w grze. Zaczęli Liverpoolczycy. Mo Salah. Mo Salah. Próbują rozerwać obronę, wymieniając podania. Thiago Alcantara. Wspaniale broni Kepa. Mistrzowska obrona. Zagrywa teraz krótko. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Coś mi mówi, że w tym spotkaniu wyjątkowo często powtarzać będziemy nazwisko Raheema Sterlinga, nie uważasz?
To gracz tego samego gatunku co legendarny Gerd Müller. Niekoniecznie efektowny, ale zawsze zabójczo skuteczny, jeśli obrońca da mu odrobinę miejsca. Napastnik z takim wykończeniem to po prostu skarb dla drużyny.
Opłacił się pressing, piłka opuściła boisko. Fabinho. Dobre teraz podanie, zapowiada się groźna sytuacja. Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu.
Spójrzmy raz jeszcze. Wysoko piłka mija obrońcę, nie miał jak interweniować. A Salah poradził sobie z przeszkadzającym mu rywalem i pokonał bramkarza.
No to mamy jeden do zera.
Mohamed Salah.
W posiadaniu piłki teraz Havertz. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Van Dijk. Ibrahima Konate. Alexander Arnold. Dobrze, teraz w obronie. Mogło coś z tego być. Kovacic. Mateo Kovacic. Ładne teraz podanie. Zanosiło się na gola. Świetna interwencja teraz. Mo Salah. Alexander Arnold. Z powrotem do Salaha. O, zupełnie niepotrzebne to było. Strata piłki. Kai Havertz. João Felix. Powoli, ale nieustannie próbują sforsować obronę drużyny przeciwnej. Świetnie teraz interweniował. Mogło być bardzo, bardzo groźnie.
Elliot. Fabinho. Ty do mnie, ja do ciebie. A czas płynie. Fabinho. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Kai Havertz. João Felix. Salah. Thiago ma teraz piłkę. I piłka trafia w posiadanie graczy Chelsea. Adresatem podania teraz Sterling. Sterling przy piłce. Może się pokusić o samotny rajd. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Konate. Thiago. Thiago. Salah. Poradził sobie, minął z wodem. Thiago. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Kibice chcą strzału. João Felix przed wyśmienitą szansą. I gol! Chelsea wyrównuje stan meczu. Ale remis wcale nie zadowala piłkarzy w niebieskich barwach.
Zobaczmy jeszcze raz tego gola na powtórce. Udało się sięgnąć piłki, ale zabrakło tych paru centymetrów, żeby odbić ją poza światło bramki. Strzał był po prostu zbyt silny.
Po tym golu jest jeden jeden. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Bardzo dobrze dzisiaj gra Mo Salah. Naprawdę jest wyróżniającą się postacią na boisku.
Wyróżniał się w tej pierwszej połowie, a jego dobra dyspozycja ma tym większe znaczenie, gdy mecz jest tak wyrównany jak dzisiaj. Pokazał już, że potrafi dzisiaj strzelić gola. Przekonajmy się zatem, czy...
Zatem, proszę Państwa, obejrzyjmy ten mecz. Od środka rozpoczynają The Reds. Thiago Alcantara. Wspaniale broni Kepa. Mistrzowska obrona. Fabinho. Dobre teraz podanie. Zapowiada się groźna sytuacja. Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu. Kibice chcą strzału. I gol! Chelsea wyrównuje. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Kovacic teraz z piłką. Co zrobi Raheem Sterling? I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola. Menedżer był wściekły i trudno mu się dziwić, bo obrońcy powinni sobie w tej sytuacji poradzić. Mieli czas, by uporać się z rywalem, ale zabrakło zdecydowania. Fatalna gra w obronie.
Goal for Chelsea.
Liverpool w sytuacji nie do pozazdroszczenia.
Havertz.
Elliot. Thiago. Popatrzmy. Liverpool buduje akcję na połowie przeciwnika. Out po tym wejściu obrońcy.
Substitution for Liverpool. Coming off the pitch, number nineteen.
A teraz w Liverpoolu pojawi się zawodnik z ławki.
Coming onto the pitch, number fourteen, Jordan Henderson.
No i po ataku zagrożenie minęło. Fernandez. Sterling. W posiadaniu piłki teraz Havertz. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu.
Piłka zagrana do Sterlinga. Z powrotem do Sterlinga. Kai Havertz! Tak, piłka w siatce! Chelsea tym trafieniem bardzo poprawia swoją sytuację.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego. Widzimy, jak zmartwiony jest menedżer, którego zespół zamiast próbować odrabiać straty, traci teraz kolejną bramkę i bodaj wszelkie już szanse na korzystny wynik.
Goal for Chelsea, number twenty-nine, Havertz.
A więc mamy trzy do jednego. Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Henderson. Spokojnie, grają piłką, szukają okazji do zagrania w pole karne. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. I to tyle z tej akcji. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Strata, a dobrze się ta kontra zapowiadała. Atak The Reds, przesuwają się pod bramkę. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Ben Chilwell. Kai Havertz. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Mateo Kovacic. Chelsea traci posiadanie piłki. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła.
It's a message for Jay Cheatham.
Chwilami można odnieść dziś wrażenie, że przy piłce jest tylko Chelsea i wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku.
Happy birthday, Jay, from all of your friends, including Mike, Trevor and Brian.
Rzeczywiście gra się im tu dziś dobrze i mają sporo możliwości rozegrania, a to przekłada się na skuteczne ataki, no i na bramki.
Będziemy mieli wznowienie przez bramkarza. Rewelacyjnie dzisiaj wygląda. Rządzi w pomocy. Widać, że czuje się dziś znakomicie.
Faktycznie trzeba powiedzieć, że rzadko widzi się tak znakomite statystyki w przypadku zawodnika linii pomocy. Widać, że swoją aktywną grą zdominował dzisiaj środek pola i jest najważniejszym elementem całej układanki, przez który przechodzi większość podań. W dodatku asystował przy bramce swojego zespołu. Czapki z głów.
Szansa na gola! Tak jest! Piłka w siatce! Teraz mają tylko jednego gola straty.
Obejrzyjmy raz jeszcze powtórkę tej bramki. Piłka chodziła jak po sznurku. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał. Menedżer niezadowolony i trudno się dziwić. Jego zespół spuścił z tonu i dał dojść do głosu coraz śmielej grającym rywalom.
Liverpool goal, number fourteen, Jordan Henderson.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Fernandez. Dobrze, utrzymuje się przy piłce.
Piłkarzy The Blues już tylko chwilę dzielą od odniesienia zwycięstwa. Wspaniale ten czas umilają kibice na Stamford Bridge. Ależ doping!
Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Adresatem podania teraz Sterling. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Jeśli nie teraz, to kiedy? Rozpaczliwie potrzebują wyrównania w końcówce. Podanie do Jordana Hendersona. Podanie do Salaha. Pewne wejście we własnej szesnastce. Jeszcze trzy minuty, tyle arbiter doliczył. No i odjechał teraz z piłką. No jednak ostatecznie to on wygrywa to starcie, odzyskuje posiadanie piłki. Henderson. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Chelsea inkasuje trzy punkty.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
Zatem, proszę Państwa, obejrzyjmy ten mecz. Od środka rozpoczynają The Reds.
Thiago Alcantara. Wspaniale broni Kepa. Mistrzowska obrona. Fabinho. Dobre teraz podanie. Zapowiada się groźna sytuacja. Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu. Kibice chcą strzału. I gol! Chelsea wyrównuje stan meczu. Ale Kovacic teraz z piłką. I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość. Piłka zagrana do Sterlinga. Kai Havertz! Tak, piłka w siatce! Chelsea tym trafieniem ba... Szansa na gola! Tak jest! Piłka w siatce! Teraz mają...